Komiks na wystawie, czemu nie? W Galerii Holl Ełckiego Centrum Kultury można oglądać komiks Łukasza Mackiewicza. Praca powstawała w przeciągu 2 lat i była bardzo ważnym ćwiczeniem. Nie ma w tym opowiadaniu obrazkowym chmurek, w jakich zazwyczaj umieszcza się wypowiedzi bohaterów. W komiksie Mackiewicza fabuła jest drugorzędna.
Ten komiks pomógł mi nauczyć się wielu rzeczy z zagadnień światła i koloru, żeby to właśnie, mimo iż kolory nie są jakieś jaskrawe, żeby wyglądały jak świecące.
Komiks jest jedną z form opowiadania wykorzystującą jako środki wizualne obraz. Rysunek na kartonie jest statyczny, ale w wyobraźni odbiorcy przeradza się w płynną akcję.
Rozwinięciem tego dla mnie są filmy animowane, gdzie też ten środek wizualny jest metodą przedstawiania fabuły. I tak chciałem właśnie postrzegać jako medium do opowiadania historii, wartych opowiadania, a nie tylko jako jakąś masową rozrywkę.
Bohater musi być tak stworzony, by jego wygląd zewnętrzny ujawniał cechy charakteru. W komiksie nie ma opisu wskazującego na temperament postaci, rysunek musi być wyrazisty. Łukasz Mackiewicz, tworząc swoich bohaterów, czerpie informacje z otoczenia. Robi wszystko, by postaci były odczytywane według jego zamierzeń. I tego starał się nauczyć ełcką młodzież. Postawił przed nią zadanie wymyślenia własnego bohatera komiksu.
Ja myślę, że narysuję jakiegoś po prostu człowieczka z gry czy z bajki.
Uczniowie lubią komiksy, zauważając ich przewagę nad literaturą pisaną.
Książki to trzeba samemu wymyślić, jak ta postać ma wyglądać, a w komiksie już jest narysowana i wiadomo, jak wygląda, jak się porusza, w jaki sposób mówi.
Twórca opowieści za pomocą cyklu obrazków wspomina pierwsze komiksy, które czytał.
Kajko i Kokosz nie są mi obce, Kapitan Żbik może trochę mniej, ale Kajko i Kokosz bardzo sobie cenię, właśnie tak jak mówię, za klimat, jaki tam jest i sposób, ten nastrój, jaki tam jest. To bardzo pokazuje, jak ważna jest jednak ta strona literacka w komiksach, gdzie nie tylko ilustracja broni samego dzieła, gdzie człowiek coś czyta, bo coś jest ciekawe, a nie tylko dlatego, że ciekawie wygląda.
Od czasu Kajka i Kokosza wiele się zmieniło. Obrazki są bardziej fantazyjne, niedopowiedziane, zmuszające do myślenia. Ale jedno pozostało – muszą być wykonane wprawną ręką.